Witam wszystkich. Jeśli lubicie takie trochę ostrzejsze ogórki i smak taki orientalny, azjatycki, tajski, to polecam Wam zrobić sobie takie ogóreczki. Zobaczcie, jak one wyglądają. W ciemnym sosie sojowym z papryką ostrą. No naprawdę przepyszne. No taki, żeście naprawdę nie jedli. Bardziej jako przekąska do grilla, jakieś tam przyjęcia, czy w ogóle do domu zjeść. Nawet można do obiadu, czy jakichś orientalnych obiadów z ryżem. No naprawdę, no przepyszne. To jest w miarę nowy przepis. Zobaczcie, jak one wyglądają. No naprawdę musicie je spróbować, bo są naprawdę no przepyszne. Jeśli macie ochotę, to zapraszam na przepis. Ja tutaj mam dwa kilogramy ogórków. Kroję sobie na pół, takie drobniejsze. Obrałem je ze skórki. Można w paski. Ja tak troszeczkę grubiej kroję. Zobaczcie, muszą być koniecznie przekrojone, żeby ten sos, który będzie do nich, z tymi przyprawami, wszędzie ładnie doszedł. Ja sobie tu skroję. Do tego daję szklankę cukru. Możecie dać mniej, jak nie lubicie tak słodko. Dwie łyżki soli kamiennej. Pół szklanki octu dziesięcioprocentowego spirytusowego. Pieprz ziołowy. Taką łyżeczkę, łyżkę. Jak lubicie ostro, to możecie dać dwie. Daję sto mililitrów takiego sosu sojowego. Mieszam teraz, zobaczcie. Patrzcie, jaki fajny kolor się z tego zrobił. Można do tego różne jeszcze przyprawy dawać. Imbir przede wszystkim. Ja za bardzo imbiru nie lubię. Można dać do tego takiej ostrej czerwonej papryczki. Ja chwilę to zamieszam, żeby już sok puszczało. Zobaczcie. Zobaczcie, ile tego soku tutaj jest. Do tego dolewam szklankę wody. Ja jeszcze dokładam jedną łyżkę pieprzu ziołowego, bo dla mnie jest taki troszeczkę za mały, bo próbowałem.
Ja mam taką paprykę granulowaną, taką, taką płaską łyżeczkę daj ostrej papryki. To jest taka troszeczkę łagodniejsza. Jeśli macie ostrzejszą, to tylko łyżeczkę, bo to naprawdę będzie bardzo ostre. Chyba że tak lubicie mniej, to lepiej pół łyżeczki. No to musicie do smaku próbować, bo każdy ma inny smak. To ma być takie ostrzejsze, taki orientalny smak. Ogórki może teraz tak ładnie nie wyglądają, ale smakują wyśmienicie. Musicie spróbować taki smak. To jest całkiem inny smak i sposób na ogórki. Minęło pół godziny. Zobaczcie, ile, ile soku tu puściło. Jak macie mało tego soku, musicie dolać wody. Szklankę wody. Tak żebyście widzieli, o, to tak, tak ma być. I przede wszystkim teraz musicie to spróbować, czy wam taki smak pasuje. Ja tu dałem dosyć dużo tej papryki ostrej, bo dokładałem jeszcze. Próbowałem, bo dla mnie było za mało, nie nagrywałem tego. Jest teraz taki bardzo ostry, taki jak lubię. Nakładam do słoików. Chyba to muszę jakąś kochelką, nie będę tego układał, bo ręce pobrudzę. Mówię, do tego można dać jeszcze imbir. Ja nie dokładam. Wolę inne przyprawy. Zobaczcie, jaki to jest kolor. No taki jeszcze nie jedliście. Musicie sobie spróbować. Nie jest trudno. Musicie troszeczkę dopchać do dołu, zobaczcie. Resztę podolewacie tutaj z miski. I z tego wyszło sześć takich większych słoików. Wycieram brzegi oczywiście. Tak jak zawsze. Zakręcam nowymi nakrętkami. Jeszcze musicie zobaczyć. Te ogórki muszą być, no gdzie? Tak zanurzone w wodzie. Jeśli wam nie puszczą na tyle soku, tak jak wam mówiłem, do tych ogórków musicie dolać wody. Szklankę wody. Tak, żeby to było po prostu zakryte, widzicie? U mnie i tak jest troszeczkę za mało, ale one zanim wsadzę to pasteryzowanie, jeszcze troszeczkę sok puszczą w słoiku. Powinno być całe zakryte. No widzicie? Jak się wsadzi do środka. Dobra, zakręcamy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ciekawe, czy będzie wam smakowało. Musicie spróbować.
Woda zaczęła się gotować. Koniecznie musicie przykręcić gaz, żeby słoiki nie popękały, czyli na wolnym ogniu, żeby się tak lekko tylko gotowały. I o teraz od zagotowania, od tego momentu gotuję pięć minut. Nie gotuję dłużej, bo nie chciałbym mieć takich miękkawych tych ogórków, tylko takie dosyć chrupiące. No słoiki moje już ostygły, wyciągnięte z wody. Co jedynie mogę podsumować. No musicie naprawdę je spróbować, musicie. To jest w miarę nowy przepis. Zobaczcie, jak wyszły. Mhm. Kolory bardzo, bardzo takie ciemne. Smak orientalny. No ten sos sojowy naprawdę robi robotę i musicie naprawdę je spróbować. Są takie w miarę ostre. No smak taki nie do opisania. Także do zobaczenia w następnych filmikach. Pozdrawiam, dziękuję, cześć.